Uuu, no dobrze, kochani. Zaczęłam od wody mineralnej gazowanej z soczkiem malinowym, bo wróciłam z zakupów, aż się namachałam, bo byłam rowerem. No i dobra, zaraz wam powiem, co kupiłam, dobrze? No. A więc tak, kochani, zaczynając od lodów rożków. Rożek o smaku adwokata albo tofi. No ja akurat wzięłam siedem. Nie wiem dlaczego siedem, ale siedem. Wrzucam szybko do zamrażalnika. No okej, rożek, jedna sztuka złoty dwadzieścia dziewięć. Teraz co ja tutaj mam? Trzy bułeczki grahamki. Jedna tu, sztuka sześćdziesiąt dziewięć groszy. Bardzo smaczne są, świeżutkie. Cztery nektarynki po trzydzieści pięć groszy jedna sztuka. Serio mówię. Dwa czosneczki dokupiłam, bo do ogórków małosolnych, które robiłam wczoraj wieczorem i jest tam za mało czosnku, bo dzieci mi dostarczyły, ale jeszcze za mało. No więc jedna sztuka dziewięćdziesiąt pięć groszy. Serio, promocja. Yy, tutaj w woreczku mieszana papryka. Długa, zwykła taka okrągła, za kilogram cztery złote. Promocja. No. Yy, zaraz Wam powiem, co będę robić z tej papryki, cebuli i pomidorów. Jedziemy dalej. Spójrzcie, jaka piękna kalarepa. Za jedyne dwa złote. Też promocja w warzywniaku. Jedna pani właśnie mi powiedziała, że y, należy ją obrać, pokroić na plasterki, na olej, na rozgrzany dobry olej i potem z bułeczką tartą. Chcę spróbować, nigdy tak nie jadłam, naprawdę. No i tutaj właśnie wspomniana cebula, młoda cebula, trzy czterdzieści dziewięć za kilogram. No super cena, też promocja, hello! <laughs> I kochani, pomidory gałązka dwa czterdzieści dziewięć za kilogram. I teraz tak, z tych pomidorów i z cebulki i z papryki zrobię y, takie coś, że obrumienię paprykę na jakiejś głębokiej patelni, albo będę robić to w garczku, y, cebulkę, pomidorki i żeby y, nie za długo, żeby po prostu z lekka je tak zmiękczyć i na dobrym oleju oczywiście to zrobię i później, słuchajcie, wrzucę to do małych słoiczków, zakręcę i będzie to Jak to się nazywa, zaraz Wam powiem. Albo napiszę w komentarzu, bo teraz zapomniałam tej nazwy. I słuchajcie, yy, będę to wyciągać yy, łyżeczką ze słoika i na przykład na kanapeczki, nawet na twarożek, słuchajcie, yy, śmietankowy można to położyć i to jest bardzo smaczne. Moja znajoma robi coś w podobie, a ja zrobię yy, również i będę miała. Oj, jeszcze zapomniałam truskaweczki. Ale to tak tylko na ząbek z jogurtem sobie zjem, kaszubskie, bardzo słodkie. No i tak wypakowałam te zakupy, słuchajcie, na stół. Lody są w zamrażalniku. Idę teraz rozmieścić to do lodóweczki. No i takie tanie zakupy.